Mam. Pa, pa, pa!
Mniejszy. Ale mi zajebał.
Ale strzelił. Jakby się złamał.
No jak?
Kurde no!
Dobre, nie?
Intensywne.
No i co, będę strzeliwał.
Czekapik.
Siema, dzisiaj nasza ulubiona miejscówka na P Z W. No już znacie na pewno te klimaty tutaj są. Jest tak, dwa razy spinning, dwa razy metoda. Będą szczupaki, będą liny, będą karasie, będą leszcze, może jaś. Oglądajcie, zobaczycie. Będzie pokazane, na co złowiliśmy, jakieś metody łowienia, może na co zwrócić uwagę.
Ja się dzisiaj naszykowałem na konkretnie jedną rybkę i tą rybkę złowiłem. I to nawet dwie sztuki i wydaje mi się, że jedna to nawet był nasz rekord.
No, może tak być.
Na łowisko przyjechaliśmy dość wcześnie rano, chłopaki wyruszyli od razu na spinning. My z Baryłą zostaliśmy tutaj na metodzie i bombfederze. Ja przygotowałem się na duże przynęty, a Baryła będzie sprawdzał dla was, czy zanęta na lina i karasia faktycznie łowi lina i karasia.
O, ładnie pachnie, ty, ale kojarzy mi się ogólnie ten zapach.
No, bo jest tu, słychać o nim tutaj w naszym gronie. Orzech tygrysi.
A, okej. Czyli co ty dzisiaj kombinujesz?
Zobacz. Bomb feeder razy dwa. Na się duże przynęty, pokażę.
To nie mogłeś dać do tej, do kukurydzy kakałka i byś miał to samo? <laughs>
Poczekaj. Przy, pokażę przygotowanie.
Stanowiska jakie przygotowane.
O. Zanęta, pelet kuksa.
Ciekawe, od kogo takie krzesło podpatrzyłeś, nie? Pokaż to. Kulsony.
osiemnaście mymy.
O, duże kulsony. One się rozpuszczają w wodzie, czy...
Także albo grubo, albo wcale. Nie wiem, zobaczymy ile będą stać, bo jak będą licho stać, to będę zakładał mniejsze, ale takie bardziej stałe. Bo to, mam wrażenie, to też jest piętnaście osiemnaście, że to będzie niestabilne tam na haku. No ale zobaczymy. Dzisiaj tylko grube ryby. Albo do domu wracam z niczym, albo...
Ale pachnie to. Ty, a tamto to jest jakieś cytrynowe?
Które, żółte?
Te żółte.
Nie wiem właśnie.
Bo tak pachną taką cytrynką troszkę, czy mi się wydaje.
Jak stałem tam, to czekoladę czułem.
A może no. A to z tego czułeś, z orzech tygrysi.
No ale tak mocno?
No jak?
Kurde no!
Dobre, nie?
Intensywne.
No i co, będę strzeliwał.
Czekapik.
Tylko ja trochę mu muszę strzelić trochę. Dlatego wezmę tam. Zobacz, półeczka na strzelanie towarem.
Bo co, stoisz sobie tutaj i bombkę będziesz zarzucał ile mniej więcej?
No ona jest tak w połowie drogi do tego drzewa, nie?
pięć metrów?
Czyli muszę strzelać chyba z pety całej. Ogólnie, no zobaczymy.
O, idealny dywanik.
Wydaje mi się, że powinieneś wrzucić całe te pojemniczki i je po prostu sobie ściągnąć później podbierakiem. I nęcić jak gruby na jednym z łowisk.
No, proca gówniana niestety. Dobra, czekamy. Gdzieś tam są yy, moje yy, bombki. Nie muszą być idealnie w środku. Ryba tutaj może być bardzo wyczulona, także nawet jeżeli będę trochę z boku, to jest ok. No i czekamy, no. Łowienie na bombkę jest o tyle fajne, że teraz mogę mieć wyrąbane jajca. Przyjdę znowu za jakieś tam siedem dziesięć minut, strzelę jednego i będę sobie dostrzeliwał powolutku, nie? I z*** się.
No dobra, czarny co robi?
Jem rybkę. Łososia. <laughs>
A zarzuć na kanibala. <laughs>
No łososia?
Na łososia.
Szkoda, szkoda szwaksu marnować.
Ja rozstawiony tutaj na metodę, a Marcinos tam sobie uzbraja spinning. Wiesz też, co mnie ciekawi, jak łowimy na metodę? Czy na przykład jak zaklipujesz sobie i tak rzucasz właśnie w jeden cel, to nie zrobić tak, że dwa, trzy koszyki walisz samej zanęty? Nie, zerwał się.
Zerwało?
Zerwało.
Ale to je...
Ja pierdykam.
Powiem ci, że mnie aż kur...
Ja widziałem, że... <laughs>
Atomowe.
No, jakby wciągnął wędkę, to musiałbym... Musiałbym lecieć. A gdzie jest pokrojec od GoPro? Tu jest. Jest, kur... A bo pamiętam, że rano z nimi chodziłem i je chowałem, ale mówię, czy nie było tak, że usiadłem na kanapie i położyłem przy, przy dupie. Ja taki długopis mam nawet. <laughs> Chuj,
A, bym się nagrał.
Leszczyk. Chociaż? Dasz podbieraczek? Ty zaczął walczyć teraz.
Prowadzi... Prowadzisz?
O, bo to karaś, wiesz?
Masz go?
Tak. Ładny karoch. No możesz przejąć ode mnie.
Już, już, poczekaj. Ty, to jest złoty polski karaś?
Złoty może nie, ale jest srebrzysty.
A nie, serio teraz.
Tak.
To, to chiński będzie, nie?
Dlatego tak powalczył.
Bo Chińczyk. Nie, to nie jest srebrzysty chyba. Czy srebrzysty, bo ma taką...
No właśnie nie wiem, chyba nie jest srebrzysty jednak.
No kumpel, puść to.
Ale ładny jest bardzo.
Ale wziąłeś ten mar... marcepan. Ale ciekawe, ciekawi mnie, wiesz co mnie bardzo ciekawi? No bo zanętę na jednej drugiej wędce mam typowo jest napisane na niej karaś lin. Jeżeli dzisiaj będę ciągał same karasie liny, to zacznę wierzyć, że to faktycznie działa.
No może coś w tym być, pewno.
No bo do tej pory mówię, a dobra, no przecież co wrzucisz to i tak, jak leszcz przypłynie, to leszcz weźmie. A może to jest taka... coś, co leszczowi nie siada. Dzień dobry, poproszę przynętę taką, żeby leszcz jej nie lubił.
<laughs> No wiesz, no coś w tym jest na pewno.
No dobra, ładny leszczyk, podoba... Yy, karaś, podoba mi się.
Nie no, bardzo ładny. A wystaw go tak właśnie. Wypędzluj go. O, dobra, jest git, jest git, jest git, jest git.
Dobra, ile masz? A, pewno mokre to wszystko. trzydzieści pięć, no trzydzieści sześć uczciwie. trzydzieści sześć.
Dobra, dawaj go z łapy wypuść.
Mam karasia! Pa, pa, pa!
No i co? I scholowałeś bez lipy?
Niech se chłopaki tam łowią na spinning, a w sumie zarzucają i zwijają. Ty, ale taki jest grubasek tutaj, nie?
No, no bo karasiowy właśnie, fajny.
Rzucam.
No. Dobra.
Dobra, szybko. Chcecie wiedzieć, na co wzięło? Bogusław Bruda, Karaś Lin, marcepan. Ale zrobiłem połączenie, no bo na samą zanętę nie łowię ogólnie. Yy, Karaś Lin, marcepan, Bruda i Alien. Osmo Alien.
Ja, ale czepek z zanęty jest, tak?
Czepek, za, yy, tak, czepek mam zanęty yy, i na podbicie smaku marcepanu mam jeszcze przynętę. Też o marce... Też smak marcepan takie kulcony, dumbbellsy osiem do dziesięciu milimetrów.
W międzyczasie nasz zespół spinningowy w postaci Marcinosa i Czarnego nie próżnował, a wręcz zaskakiwał. Zobaczcie sami.
Ty, chyba... Albo, albo chyba, albo... Nie no, chyba coś mam, albo jakiś taki gruby zaczep. Mam, mam. Puścił, kurwa. Szczupak. Aj, nie był za duży ogólnie, taka z pięćdziesiątka. Ale na czerwonasa. Ale wiesz, się zdziwiłem, bo bardzo słabo walczył.
Tak, tak. No puściłem, puściłem i dlatego poczułem, że wiesz, że jest coś na tym. I jak zacząłem ściągać, to za bardzo go docisnąłem do tego. Do tafli. I on złapał chyba powietrza i wiesz, poszedł.
Po pechowym incydencie z gumą przyszedł czas na blachy. Zobaczcie sami. Kolejnych pechowych incydentów nie brakowało.
<gasps> Nie, trafił. Tuż przy brzegu. Widziałem i będzie na pewno na nagraniu widać.
Na szczęście limit pecha został wyczerpany i nasz oddział spinningowy... Zresztą zobaczcie sami.
Mam. Przy samym brzegu. Masz podbierak? Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie, chill, chill, chill.
O.
Jest kurwa. Kurwa.
Aj, stoi.
Ale pyzius.
pięćdziesiąt dziewięć.
pięćdziesiąt dziewięć, taki uczciwy powiedzmy.
Dobrze, że nie sześćdziesiąt.
A ja dole. Pół, pół dnia nasuwałem na te szczupaki. Już miałem się poddać, ale tam jak jest ta wysepka, zaczęły nawalać dosłownie przy brzegu. Z dwa trzy metry od brzegu napierdzielały i udało się w końcu. A już myślałem, że się wypnie ogólnie, bo był, wiesz, Marcin chciał podebrać go szybko i się zaczął fiksować, ale no git, git, dobrze tam był, bo jakby nie było podbieraka, to mogło być ciężko. Na tą.
Na łyżkę.
A, blacha.
Blach. Jaki jeszcze jak zareagował, ty.
Alga?
W sensie chodziło mi, że klasycznie.
Nie.
A, podwójna tu masz w ogóle, podwójną blachę, tak?
Ta, podwójną. Dobra, wypuszczam kolegę.
Kurde, no fajnie.
Dobra.
Dobra, rybka wraca do wody.
Wracaj, kolega. Dobra, dał nura.
No dokładnie wpada.
Ale śmiesznie, bo dobrze wskoczył, że tak.
On chciał do domu już. On chciał od razu do domu.
Dużo.
Ile razy zarzuciłeś dzisiaj?
Wiele. Znaczy teraz na tą blachę w ogóle nie. To kilkanaście rzutów było i wziął, ale ogólnie od samego rana się mordowałem kupę godzin. Ale no git, to jest zupełnie co innego na ten spinning niż na metodę złowić. Nie wiem dlaczego, ale jest inne uczucie, jak ci siepnie ten szczupak.
Ale dwa razy próbował zaatakować. Ten sam szczupak chyba.
Ten sam szczupak dwa razy.
No, bo w tym samym miejscu był.
Niestety bomb feeder z tamtej strony nie dał mi się rozwinąć, dlatego postanowiłem przejść na method feeder troszeczkę z lewej strony. Baryła do mnie dołączył i tutaj dopiero zaczęliśmy mocno łowić. I zaczęliśmy od czegoś, czego na naszym kanale jeszcze nie było. Zobaczcie sami.
O.
Coś... Nie, co innego. Dacie ten podbierak?
Marcinek, dasz?
Jaś. Dawaj go na windę. Już chciałem wziąć, kurwa.
A to nie karaś? Nie, nie, nie.
Ja, Jaś. Pierwszy raz, Jaś. Weź go. Ej. Dobra. O, fajny. To jest Jaś czy ten? Czy, czy kleń? Kleń.
No i co wyciągnąłeś?
Nie wiem, właśnie. Sprawdzicie, czy to Jaś czy kleń? Nie, Jaś chyba.
Czyli co finalnie?
To nagrywa.
Co to jest?
Jaś ustaliliśmy.
I jakiego jazia złowiłeś?
No.
Tak, to jest Jaś. Pokaż.
trzydzieści pięć. Mniejszy.
Strzelił ty. Jakby się złamał.
Jaź ma trzydzieści sześć centymetrów.
Idę go puścić.
Martino sprawdza.
Ej, dawaj ten. Puszczę go.
To jest Jaś.
Bardzo ambiwalentnie. Dajesz, wsadzasz kamerę do wody?
Okej, okej, zadzwonimy do pana.
To dawaj. No i co, siedzi wreszcie coś?
Coś tam jest.
Wreszcie. Jeszcze daleko jest. W sumie. Nie wiadomo.
Znaczy ogólnie coś chyba większego jest trochę.
Mówi, że coś większego chyba. Ale ten. Kołowrotek wujka Józefa. Już to już kurwa.
Ty, przycinam sam siebie teraz. Chodź w tą stronę, ziomek.
Ale wezmę podbiera. Ten dłuższy. Zawsze coś. A kurwa ty. No i co?
Znaczy ogólnie jak na leszcza to coś jest za...
Może nie leszczu, no. Mam cię! A.
A, ty wziąłeś podbierak, nie?
No.
Pierwszy.
Ty chyba do góry, do góry tą tą. Wędkę do góry.
I cię znowu będą. To nie jest leszcz.
Leszcz. Nie, tak, chyba duży. Nie, karp, karp, karp.
Nie, to nie jest leszcz.
Ładny karp. Nie, lin. Chyba nie trafiłem go. Do góry muszę.
Masz?
Nie.
Akcja nawet mówi podbierak. Ty, chyba pół metra ma. Powiem ci, ty, z pół metra ma j***ny.
W końcu mam lina. I mogę to powiedzieć. Na brudę.
Na brudę?
<laughs> W końcu. A wiecie, co jest najlepsze, co ja powiedziałem? Że do jedenastej jak nie będzie ryby, to jadę. dziesiąta pięćdziesiąt cztery.
Ale prosiak. Mogłem liczyć tego leszcza, masz, daj.
Nie wiem, jak mu to się wbiło w ogóle, wiesz? Ty ścisnąłeś mu usta. O, w końcu mam lina.
Pokaż prosiaka. Nie wiemy, jak to się stało. Zajebiście siadł na prosiak, taki prosiak, na muchę. cztery siedem.
No.
Nawet nie masz kur... srebrnego medalu.
cztery siedem. Jak? A, czy to jest brązowy?
Tak.
Jest. Spierdzi.
Aha, czyli już zaliczone.
Nie, to na tą drugą.
Ale czy nie zaliczyłeś przypadkiem jedno przy obok drugiego?
Nie, trochę, trochę dalej.
A no, jestem ciekaw, czy chmurki nie zrobiło. No co czuję, że co bierze? <laughs> Podbierzesz tam?
Wiesz co, jakbyś mógł mi podebrać?
Oj, kur... on jest. Weź go do góry.
Ja go za mocno dam.
Tam jest na razie.
O, złoty karaś, ty. Znowu jak jesteśmy we dwóch, to. Skoczył! Ty! Złoty karaś znowu.
Polski złoty karaś.
Dawaj, obejrzymy go.
No tak, bo wtedy też byliśmy we dwóch, bo Marcinek sobie spinningował, nie?
No. No.
No lub.
Dobra, idę go wpuszczę.
Mierzysz go?
Nie, no.
Czekaj.
dwadzieścia pięć, nie?
No dwadzieścia pięć.
Dobra, idę go wrzucić ładnie. Ale jest grzeczny.
Ty, ale lepiej smakuje taki dwudziestopięciocentymetrowy kar yy, karaś niż czterdziestocentymetrowy leszcz, nie?
No, pewnie, że tak. Zaraz na ognisku będzie.
Mam.
Coś tam chodzi.
Ogólnie jak się tam weźmie i chce odjechać, to odjeżdża bez problemu.
Czyli to nie jest leszczyk.
Nie. Wydaje mi się, że znowu będzie lin.
Nie chciał.
A tu jest.
O, ej, ładny. Rozleniwił się.
Ty, większy. Czy nie?
Już ma, wiemy, co na tytuł dać. Bary...
Bogusław, Bogusław Bruda.
Złociutki łowi złociutkie liny?
Nie, Baryła się rozleniwił.
Kurwa, taka sama chyba yy, centymetrura.
Nie chcesz zdjęcia?
Ty.
Może jest większy.
Pół metra ma. No właśnie czterdzieści. Nie, nie będzie miał.
Nie no, może mieć. Nie no, pod pięćdziesiąt.
<laughs> Hej no.
Nie no, ma.
No ma pięć dych.
Pięć.
Co?
Dobra, no ma pięć dych.
No ej.
No ma pięć.
What the fuck?
On w dotyku jest taki jakby, jak maślak w zalewie. No dajesz.
Rybka wraca do wody.
O, jeszcze trochę siły miał.
Miał, miał.
Jak się czujesz z dwoma linami w przeciągu dziesięciu minut?
No powiem tak, ogólnie dzisiaj przygotowałem się pod tego lina. Byłem już zawiedziony, że nic nie bierze. I na koniec oddaję.
Jednak bruda,
Czyli przygotowanie wychodzi, że chyba tak to ok. A może miejscówka była na początku zła.
no to wychodzi.
Jest! Mam! Mam rybkę! A ja wiem. Linu!
Tak.
No już mam go. O! Gazeciarz. No, thanks. Duży ty na gazeciarza. No.
Nie, linę.
Nie, leszcz. Duzi, no. O, sorki. Sorki, ma majster.
Ty, no kawał leszcza jest.
czterdzieści, no.
Ta czterdzieści.
Nawet więcej.
No dobra, niech będzie trzydzieści dziewięć.
czterdzieści może być.
trzydzieści dziewięć.
Nie wyciągam, bo się nie będę brudził.
Długa fama.
O, siedzi. Ale jakiś kurde glut.
Jeszcze raz.
Bierze jakiś glut.
Król leszczy.
Pierdziele ty. Nie no, muszę większego patefona założyć. Dobra, ty, nawet go nie zanoszę tam, tylko go tu wypnę. Dobra, nic nie komentuję nawet.
No, no rybka cieszy, tak?
No patelnia. No, trochę emocji zawsze dostarczy, nie? Ale zajechał tego backflipa.
Dobra, włączone, no.
Masz? Czy ile sekund na lewej, a potem ile na prawej? Kur... telefon muszę odrzucić. Zapóźniłeś.
dwadzieścia pięć jest, no dwadzieścia sześć.
Tak. Ile? O, już nie mam mocy.
trzydzieści dwa.
Ile?
sześć sekund.
Kurwa, chujowo. A tu? Jeszcze raz, powiedz kiedy start.
Start.
Ile? Dobra, już.
czterdzieści siedem, czyli dwanaście sekund.
Mogłem jeszcze więcej, ale jest dysproporcja zajebista.
dwanaście sekund.
Nie?
No. Dużo, na tą drugą rę- rękę dużo dłużej, dłużej.
No. Dobra.